Witam wszystkich, z tej strony Merol. Mamy dziś pierwszego lutego i zapraszam na przegląd analizy technicznej. W dzisiejszym odcinku klasycznie będzie Bitcoin oraz kilka wybranych przeze mnie altcoinów. Serdecznie zapraszam. I zaczynamy sobie standardowo od Bitcoina. Pepe widać, że tutaj się bawi ludzikami. Zobaczymy, jak tutaj to się rozwinie. Teraz yy, same wykresy. Przechodzimy sobie najpierw do wykresu, gdzie mamy Wyckoffa. Ostatnio wspominałem, że jeżeli Wyckoff ma się nam narysować i zrealizować, to z tej strefy powinniśmy dostać spadki. Nawet sprzed tej strefy moglibyśmy zacząć spadać, no ale jak widać ładnie tutaj weszliśmy i póki co mamy ruch w dół. Póki co, bo tutaj dużo rzeczy się działo ciekawych w środku, za chwilę sobie je omówimy. Natomiast najważniejsze jest to, że z perspektywy Wyckoffa nie wybiliśmy tego tutaj wierzchołeczka, który był częściowo nawet negacją scenariusza. No i jest szansa na to, że w końcu narysują się jakieś spadki korekcyjne. Dobra, idziemy do następnego wykresu teraz. Czyli przejdziemy sobie tutaj i tu wejdziemy na trochę mniejszy interwał i omówimy sobie całą sytuację. Tu już to, że spadek był w miarę czytelny, to już mamy to omówione, chociaż ten ruch na końcu nie jest aż tak super czytelny, dlatego uznaję, że może to wszystko być tylko trójfalową korektą. Za chwilę też do tego dojdę. Jak wygląda nasz ostatni ruch? Bardzo ładny, czytelny impuls. Już też chyba ostatnio o tym sobie rozmawialiśmy, że była tu jedynka, dwójka, lustro, trójka, czwórka i teraz tutaj była sytuacja, ja już tutaj zmieniłem oznaczenia, ale muszę je cofnąć, bo jednak ten scenariusz się nie narysował. Czyli tutaj mieliśmy czwóreczkę i w teorii tu piątka nam się zakończyła. Natomiast brakowało takiej technicznej jeszcze jednej nogi. Piątki w piątce tak zwanej. I co w związku z tym? Teraz tak, ja sobie to usunę, bo to są jakieś stare rzeczy już niepotrzebne. W ramach, może zacznijmy tak, w ramach dużej czwórki była szansa, że jeszcze ta korekta tutaj da nam trade'a. No i dostaliśmy odbicie z tej strefy dość, yy, dość silne, jakby nie patrzeć, ale nie zrobiliśmy wierzchołka. Więc tutaj była nadzieja, że pędząca da kolejny ruch do góry, ale no wieczorem były dane i rynek po prostu się zaczął walić. Co dalej w związku z tym? Jeżeli dostałbym tutaj wierzchołek i ładną piątkę, no to powiem wam szczerze, że ja byłem już mocno nastawiony na scenariusz, gdzie ruch spadkowy jest zanegowany. Przez to, jak wygląda ten ruch. On jest naprawdę bardzo czytelny i No takie, takie ruchy od dołka zwiastują dalsze wzrosty. Dlatego oczywiście nie będę lekceważyć scenariusza, mianowicie budującej się tu korekty, która może jeszcze dać ruch do góry. Będę obserwować, czy to się narysuje, ale nie biorę tego jako mm, pewnik i, że tak powiem, główny scenariusz, że chcę w ten sposób handlować. Jeżeli chodzi o... Yy, jeszcze zaraz przejdziemy do dużej struktury, natomiast tutaj brakowało tego wybicia, przez co ten impuls był perfekcyjny, ale ta końcówka nie jest perfekcyjna. I to jest dobra informacja dla spadków, bo jeżeli sam impuls byłby turbo perfekcyjny, to ja miałbym bardzo duże wątpliwości, czy faktycznie tu zaczyna się spadek. Natomiast przez to, że ten impuls aż tak perfekcyjny nie jest, są ku temu przesłanki. Przejdźmy teraz na kolejny wykres. I teraz jak wygląda sytuacja? Tutaj taki potencjalny scenariusz rozrysowany. Czyli jeżeli ruch spadkowy to była korekta A B C, która się zakończyła, no to teraz moglibyśmy mieć jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze po wierzchołek. I właśnie to, że ruch fali pierwszej jest impulsowy, daje duży procent właśnie na ten scenariusz. Więc tak jak wcześniej wspomniałem, nie będę lekceważył, jeżeli tutaj się narysuje struktura korekty i będzie czytelne miejsce do wejścia, to ja w to wejdę. To jeżeli chodzi o wzrosty. Natomiast teraz usuńmy sobie to i omówmy sytuację spadkową, bo jeżeli chodzi o spadki, to przez to, że ten impuls nie narysował się aż tak perfekcyjnie, mogę spokojnie tu postawić falę A. Bo gdyby ten impuls był perfekcyjny, to ja bym się zastanawiał, czy dalej nie będzie kontynuacji ruchu up, chociaż ona i tak dalej może być. Ale też rysuje nam się powoli struktura. I teraz y, sytuacja jest taka, że tu możemy dostać spadek, nawet na strukturę wzrostową i dostać te wzrosty, wybijając wierzchołki, zaliczając poziomy na strukturę spadkową i ruszyć w dół. Jest szansa, że tak to się narysuje i trzeba brać taki scenariusz pod uwagę. Rozbudowywa-, rozbudow-, rozbudow-, ble. Struktury, która się rozbudowywuje. O, tak powinienem to powiedzieć. I tu wtedy byłaby fala B i fala C. Tak mniej więcej by to wyglądało i to jest i ta, ta, mocny scenariusz, muszę przyznać. E, natomiast może być też tak, że tu wywalimy dołek, wtedy struktura będzie troszkę inna, natomiast wywalenie tego dołka będzie kolejną przesłanką na to, że rysuje się nam korekta. Patrząc na to, że mamy tutaj strukturę, tak, Wyckoffa, którą sobie omawialiśmy, falowo też to wygląda na spadki, jest duża szansa, że rynek korektę wykona. Ja w tym momencie właściwie chciałem shortować z pięćdziesiątki, ale na razie tego nie robię. Teraz czekam na rozbudowę dalszej struktury. Jak będzie wyglądała ta fala B? Czy ona tutaj wybije nam dołek, czy nie wybije dołka? I ogólnie czekam na najbliższe świece. Potencjalnie Czekam na strukturę, wybicie wierzchołka i w dół. To jest mój pierwszy scenariusz, jeżeli chodzi o strukturę spadkową. Ale w międzyczasie, tak jak mówiłem, tutaj może się pojawić struktura na wzrosty, więc ja nie będę jej lekceważył, tylko też wezmę tą strukturę, bo może ona właśnie będzie miała za zadanie doprowadzić nas do C dwa. Więc jest i strefa na wzrosty, i strefa na spadki. Trzeba handlować póki co według mnie i jedną, i drugą stronę, bo rynek może zrobić wszystko. Dobra. O Bitcoinie chyba yy, myślę, że powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć. Także teraz jedynie co możemy robić, to czekać tutaj na narysowanie czytelnej struktury do wzrostów, bądź oczekiwanie na struktury na spadki. Ewentualnie jest jeszcze oczywiście opcja taka, czyli po prostu pozycja ze stop lossem nad wierzchołkami, ale to jest bardzo daleki stop loss, risk rate to nieatrakcyjne. Ja nie lubię takich pozycji. Dobra, Bitcoina mamy, możemy lecieć dalej. I kolejny token to N E A R. I teraz N E A R właściwie nie jest w jakimś tam dużym kręgu mojego zainteresowania, ale zrobił tutaj fajny ruch. Ostatnio jest narracja na te różne tego typu projekty, więc postanowiłem, że też poszukam tutaj miejsca do zajęcia pozycji. I teraz jeżeli chodzi o N E A R, to nie jest tutaj tak wszystko super turbo czytelne. Nie mam tutaj oznaczeń, nie ma to właściwie jakby sensu, żeby to teraz oznaczać, bo nie jest powiedziane, czy na pewno tak będzie. Natomiast potencjalny scenariusz sobie ostatnio zakładałem, czyli jakiś może wzrostów i dalszego spadku. Nie musi to wcale się tak narysować, ale nad nami jest strefa podaży zaczynająca się od trzy trzydzieści pięć i z tej strefy spodziewam się ruchów podażowych. Więc jeżeli N E A R by tutaj dotarł, to jest opcja, że właśnie się stąd zacznie walić. I oby do naszej strefy zakupowej. Strefa zakupowa zaczyna się od dwa trzydzieści osiem, no praktycznie aż do dwa zero trzydzieści dwa. Ja bym tutaj szukał popytu, niekoniecznie rozstawiał od razu zlecenia, ale poczekał na to, aż rynek tutaj uderzy, narysuje jakąś formację świecową i pokaże potencjalny popyt. Może to być dobra okazja do zakupu N E A R, tym bardziej, że jeżeli odbijemy się właśnie z tej strefy, a nie, nie spadniemy niżej, bo oczywiście jak niżej spadniemy, to będzie lepsza promocja, można kupić taniej, ale nie ma wtedy struktury. I o to tutaj chodzi, nie? Że my też polujemy na to, żeby były te struktury. Jeżeli stąd się odbijemy, to będzie naprawdę fajna przesłanka na dalsze wzrosty, co najmniej po ostatni wierzchołek. Więc tutaj na N E A R dość Prosta sytuacja, jak dojedziemy do strefy na górze, można szukać shorta, a w strefie na dole można powoli szukać longa i to nawet takiego długoterminowego. I kolejny walor, szybki update dosłownie. Dwa tygodnie temu mieliśmy właśnie render token. Tutaj przedstawiałem na nagraniu i wspominałem, że powtórzenie ostatniej korekty może być okazją do zajęcia pozycji. No i teraz nam tutaj rynek zrobił się bardziej czytelny, można tak powiedzieć, więc wyznaczyłem potencjalną strefę. No i mamy tutaj ładną strukturę. Strefa zaczyna się od trzy dziewięćdziesiąt sześć, czyli dosłownie lekko poniżej czterech dolców zaczyna nam się strefa i no, jeżeli chodzi o stop lossa, to właściwie no tu jest kilka opcji, bo tu jest duża strefa na wzrosty, więc teoretycznie moglibyśmy mieć stop lossa na dwa dziewięćdziesiąt dwa w ramach dużej strefy. W ramach tego lokalnego miejsca to ja bym gdzieś tutaj się stop lossował pod ten dołek na trzy pięćdziesiąt, bo tutaj jest cała strefa wzrostowa, więc y, trzeba uważać, bo możemy tu oczywiście to pogłębić. I w tej strefie bym szukał po prostu sygnału. Formacja świecowa, może niskie R S I na jakimś mniejszym interwale i jeżeli tutaj zacznie się budować nam taka formacja, no to mamy szansę na to, że pojedziemy po ten wierzchołek na pięć trzydzieści. W ogóle stąd ile to jest czterdzieści procent około nawet na spot, to całkiem, całkiem niezły procent. Ja chyba sam się tutaj zdecyduję na zakupy. Nawet sobie walnę tutaj alarm i będę czekał na rozwój wydarzeń. Także tutaj na render bardzo fajna strefa czytelna nam się już pokazała. I ostatni walor na dziś, czyli link, którego dawno na YouTubie nie było. Jak wiemy, mamy tutaj ładną akumulację. My tutaj na grupie ładnie skupowaliśmy Springa, dokładaliśmy jeszcze tutaj na, na tej strefie. Aktualnie ja osobiście dokładałem również tutaj zlecenia. No i teraz gdzie w ogóle jesteśmy? Jak wygląda link? Link trzyma się dość mocno, jak widać. Niektóre alty robią większe korekty w związku ze spadkami Bitcoina, a link cały czas się trzyma bardzo, bardzo mocno. To jest bardzo dobra informacja na długoterminowe wzrosty. Ja jestem z tego bardzo zadowolony, że tutaj tak ten wykres się trzyma. Natomiast to może tutaj jeszcze trwać. Czyli taka konsolidacja w takim kanale może tu, to się może jeszcze przeciągać, no może nie rok, chociaż no w sumie może, może i nawet rok. Chociaż dobra, tu do maja. No myślę, że te kilka miesięcy to luźno. Patrząc na to, jak długo ta struktura się tutaj rysowała, to możemy się tutaj spodziewać naprawdę przeciągniętej struktury. Czego nie powinniśmy dostać? Nie powinniśmy dostać złamania tego dołka na dziesięć cztery dziewięć osiem, więc to jest może nie tyle co stop loss, ale lekko negacja tej struktury, chociaż tutaj z Wyckoffem to jest tak, że to się może rozbudowywać, więc to nie znaczy, że ja od razu będę sprzedawać linka, jak mi tutaj to walnie. Raczej wręcz będę zastanawiał się nad dokupieniem niżej, jeżeli tak by się stało. Ale na ten moment nie przewiduję takiego scenariusza.
Po tej konsolidacji, którą mamy tu, według, według jakby metody i techniki powinniśmy dostać później impuls do góry. Tu ciężko stwierdzić, jakie teraz będą zasięgi. Może to będzie dwadzieścia sześć, może trzydzieści, a może jeszcze wyżej. To nie ma w tym momencie jakby większego znaczenia. Natomiast po takiej strukturze powinna gdzieś zacząć się znowu budować reakumulacja, więc ten link najprawdopodobniej będzie tak wyglądać przez najbliższe miesiące, czyli będzie długa konsolidacja. Wszyscy zapomną o linku, będą mówić, że to już będzie trup i że to w ogóle nigdy nie urośnie, bo doskonale pamiętam, jak tutaj ja akumulowałem, kupowałem, a dziś czytałem na Twitterach, że nie, link już się nigdy nie podniesie, bo to przecież stary trup. No, zobaczymy. Teraz y, może być tak, że to jeszcze naprawdę będzie y, dalej ruszać do góry. A, bo chciałem powiedzieć właśnie o tym, że rynek się konsoliduje, później jest pompa up, znowu konsolidacja, pompa up, konsolidacja, pompa. Tak najprawdopodobniej link będzie wyglądać. Będzie ruszał, wszyscy będą sobie o nim przypominać, będą kupować i sprzedawać na konsolidacjach, wymęczenie materiału, później znowu kolejny impuls. Także mniej więcej w ten sposób uważam, że rynek będzie się układać długoterminowo na tym walorze. Natomiast krótkoterminowo jeszcze tutaj jest jeden poziom do zaliczenia na spot jedenaście sześć pięć cztery, więc ewentualnie można by jeszcze pomyśleć, żeby gdzieś tu w tych okolicach ustawić jakieś zlecenia, bo jakby rynek miał zrobić korektę, to uważam, że to jest miejsce, z którego mogą się odbić, ewentualnie może gdzieś tutaj jeszcze niżej. No ale ja tu jeszcze mam zlecenia, w każdym razie będę chciał to skupować, jeżeli rynek zrobi mi taką korektę. No i słuchajcie, na dzisiaj to jest wszystko. Dzięki serdeczne, życzę dobrego handlu. Ostatnio wchodzą dosyć fajnie te, te setupy, także jest dobrze. Forma wróciła, ja jestem zadowolony, jest elegancko, także oby było tylko więcej setupów. A na dziś to wszystko. Dzięki serdeczne, pozdrawiam i do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Cześć!